Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Najbliższy rywal naszych tenisistek jest drugim potentatem ligi. Na 30 możliwych punktów zdobył 28. Gra równo i pewnie ogrywając wszystkich z wyjątkiem KTS-u Tarnobrzeg. Wiele wskazuje na to, że walka o finał jest już rozstrzygnięta, bo Tarnobrzeg i Nadarzyn w sezonie zasadniczym nie dają nikomu szans. Teraz naprzeciw drugiej drużynie opór postarają się postawić młode wrocławianki. Zespół Zdzisława Tolksdorfa zebrał brawa po ostatniej batalii. Przypomnę, przegrał z KTS-em 1-3, ale się postawił i nie było w domu porażki do zera. Czy nasze zawodniczki będą w stanie ugrać choćby punkt w rywalizacji z GLKS-em? Gotów jestem postawić tezę, że tak, choć na to musi się złożyć wiele czynników. Pierwsze spotkanie w Nadarzynie wrocławianki przegrały 1-3. Jedyny punkt zdobyła Sandra Wabik. Mocno jednak też powalczyła Natalia Bajor, która dopiero po 5 setach dała się ograć Chince Shen Yibin. Jeżeli gospodynie najbliższego meczu wzniosą się na wyżyny swoich możliwości, a rywalki chociaż troszkę nasze zlekceważą, niespodzianka jest możliwa. Początek meczu w sobotę o 16 w hali przy Kamiennej. AZS-owi bardzo potrzebne są punkty, wciąż przecież walczy o play-off i ma na to spore szanse. Trzymajmy więc mocno kciuki.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.